Kim jest Kamala Harris? I czy ma szansę wygrać z Donaldem Trumpem w nadchodzących wyborach? Kto strzelał do Trumpa i czy kula, którą wystrzelił, trafiła Joe Bidena? Tego dowiecie się w tym odcinku. Zapraszam do oglądania. Partnerem kanału jest firma Romer. Romer to największy producent lakierni proszkowych w Polsce i jeden z największych w Europie. Romer. Technologie na wysokim poziomie. A więc wszystko po kolei. Zaczęło się od debaty prezydenckiej, na której Joe Biden wypadł całkiem nieźle.
Border Patrol and more asylum officers.
President Trump?
I really don't know what he said at the end of that sentence.
Odpowiedział prawie na wszystkie pytania. Może dwa, trzy razy zgubił wątek, zająknął się, zapomniał, gdzie jest i na o czym mówi.
Dealing with everything we have to do with, uh, look, if...
Jak na Joe Bidena naprawdę całkiem nieźle. I na początku media się zachwycały, jak dobrze, jaki on jest świeży, jaki on ma umysł, jak on dobrze się czuje.
This version of Biden, intellectually, analytically.
Jest ostry jak szpilka, powiedzieli.
A man who is sharp, who is on top of his game.
Sharp president.
Um, and the people that I've talked to say he's, he's as sharp as a tack. He
Natomiast wiemy, jak było. Ale nie było tak bardzo źle. Więc media zachwycały się jego formą i były murem za nim. Natomiast wszystko zmieniło się po szczycie NATO, kiedy to urzędujący prezydent, przedstawiając prezydenta Ukrainy, pomylił go z Putinem.
And now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin. President Zelensky. Mister President, You are a hell of a lot better.
I'm better.
Mocna gafa, nawet jak na Joe Bidena. A więc wszystko się zmieniło, media zmieniły narrację. Zaczęły się pytania, zaczęły się kwestionowania tego, czy da radę, nawet jeżeli wygra, to czy będzie w stanie pociągnąć tę prezydenturę i sprawować kolejnej kadencji. Co było oczywiste dla wielu z nas już od kilku lat. Natomiast tutaj zaobserwowaliśmy drastyczną zmianę narracji wśród mediów i nawet wśród Partii Demokratycznej. Zaczęła się presja, zaczęły się pytania, czy na pewno da radę, czy na pewno Biden jest w dobrej formie, czy to jest dobry kandydat, na kogo go zmienić, czy go zmienić w ogóle. A więc totalna zmiana narracji wśród Partii Demokratycznej, która zrobiła klasycznego backflipa i zwrot o sto osiemdziesiąt stopni, jeżeli chodzi o ich opinię na temat ubiegającego się o kolejną kadencję Joe Bidena.
Of the response In Gaza, in the Gaza Strip, has been um, over the top.
Zaczęły się pytania, co dalej, kto dalej, czy Biden da radę. A w mojej ocenie już w kampanii w dwa tysiące dwudziestym roku Joe się plątał, motał, już wtedy nie, już wtedy nie, nie był to dobry kandydat. Natomiast no, poszli w to, wiadomo.
We're gonna change the course of the country and, quite frankly, the world.
Five minutes later.
America's dead. Let me say again, to any country, any organization, anyone thinking of taking advantage of this situation, I have one word: don't.
Wydawało mi się, że tak zapamiętałem tamtą kampanię, że on już wtedy mylił, plątał się, motał, zapominał stany, zapominał nazwiska osób, które go popierały i cały czas po prostu nie, nieustanne gafy. Miał problem z przeczytaniem telepromptera, miał problem z wejściem do samolotu.
Teach Donald Trump an, a valuable lesson. Don't mess with them in America unless you want to get the benefit.
Natomiast przy Bidenie z tej kampanii, tamten z dwa tysiące dwudziestego roku był naprawdę w dobrej formie. I jestem tym zaskoczony, jak bardzo postarzał nam się Joe przez te cztery lata. Przy Bidenie z obecnej kampanii, tamten Joe Biden był naprawdę w dobrej formie. I tutaj się pojawia pytanie, czy ten Biden, którego obserwujemy w ostatnich miesiącach, czy to na pewno ta sama osoba?
Can't tell me this is normal. Look at his forehead. This is bullshit. That's a mask. That's a skin mask. It ain't normal. Look at it. Bullshit.
It's very, very, not very crazy about African Americans when he got here.
Oh my gosh, that's a mask.
He was all, he always had fight.
Holy cow.
No i tu zaczyna się naprawdę ciekawy wątek, bo po ogłoszeniu rezygnacji, po tym jak zaginął na parę dni, dziwnie mu się urosło parę centymetrów. A na Twitterze możecie zobaczyć mnóstwo teorii na ten temat, zdjęć, porównania tego, jak on wyglądał, jak się zachowuje, jak mówi. Ten Joe Biden, może to nie być do końca ten sam Joe Biden, którego oglądaliśmy jeszcze parę lat temu. A może Joe Biden nie żyje.
And by the way,
Osobiście nic nie mam do Joe, to jest dobry chłopak generalnie, prawie pięćdziesiąt lat na scenie politycznej. W gruncie rzeczy to jest spoko gość i dobrze wygląda w okularach przeciwsłonecznych. <laughs> Natomiast przynajmniej wiedzieliśmy, co, czego możemy się po nim spodziewać.
problem is, you know, you guys, you got a heart. You know what I mean? All right. Sister. I like kids better than people.
Natomiast chwilę później zaczął się prawdziwy polityczny kocioł. trzynastego lipca w stanie Pensylwania niejaki Thomas Matthew Crooks oddał osiem strzałów z broni automatycznej A R piętnaście w stronę przemawiającego na wiecu wyborczym do Donalda Trumpa, zabijając przy tym pięćdziesięcioletniego Coreya Comperatore.
Raniąc trzy osoby, w tym Donalda Trumpa. Nie będę tutaj wchodził w szczegóły faktu tego, że zamachowiec był widziany przed wiecem, że były telefony, że była podejrzana, cała sytuacja jest bardzo podejrzana, kto mu pozwolił strzelać, to był jedyny budynek, na którym zamachowiec mógł wejść i yy, naprawdę dużo tutaj jest niejasności w tym. Ten wiec był pierwszym i do, te, do tej pory jedynym relacjonowanym przez wszystkie mainstreamowe media i telewizje na żywo. M S N B C, C N N, A B C, wszystkie te telewizje relacjonowały ten wiec na żywo.
If you uh, want to really see something that's sad, take a look at what happened.
Hmm. Przypadek? Możliwe. W każdym razie Trump miał zginąć. Trump miał zginąć na oczach całego świata. Na szczęście tak się nie stało. Kula, która miała roztrzasać mu głowę na żywo, na oczach całego świata, trafiła go w ucho, bo się trochę pochylił, tu pokazywał coś, schylił się, kula go minęła. Nie da się zabić kogoś, kogo Bóg nie chce, żebyś zabił. Natomiast wyobraźcie sobie sytuację, że strzelacie do człowieka swoją ostatnią kulą, a on dalej tam stoi, niewzruszony.
Divine intervention in the eyes of Donald Trump's followers.
Ponieważ sprawa jest cały czas wyjaśniana, dopiero dzisiaj F B I potwierdziło oficjalnie, że kula traf-, faktycznie trafiła, y, Trumpa w ucho, że to nie był odłamek, że to nie był rykoszet, że to nie było szkło. Natomiast to jest temat na osobny odcinek. Zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych informacji z kampanii prezydenckiej w Stanach. Zasubskrybuj, zostaw łapkę w górę, dzwoneczek i wszystko. Także tak jak wspominałem wcześniej, cierpimy w dzisiejszych czasach, cierpimy na syndrom TikToka. Nawet taka informacja jak zamach na byłego prezydenta jest dość szybko zapominana. Zamach, wow! A po chwili wracamy do scrollowania i zapominamy.
Yourself prove the point. You're the newest Polish emigre.
To, co było wczoraj, już jest dawno nieaktualne i nudne. Szczególnie jeszcze kilka dni później Joe Biden za pośrednictwem Twittera, no właśnie, prezydent Stanów Zjednoczonych informuje świat o tym, że rezygnuje z ubiegania się o kolejną kadencję za pośrednictwem Twittera. To jest znak czasu. No. I też pokazuje, jak silnym, ym, narzędziem medialnym jest Twitter. Brawo, Elon.
Go yourself. Is that clear? I hope it is.
Jedno jest pewne, demokraci mają plan. I nie do końca wiem, jaki jest ten plan, co sprawia, że czuję niepokój.
You think you just fell out of a coconut tree?
Nawet demokraci nie wierzą w to, że Kamala Harris jest w stanie wygrać z Trumpem w wyborach prezydenckich.
Tak naprawdę nikt jej nie lubi i nikt w to nie wierzy. Chociaż media zrobią wszystko, żeby przekonać amerykańskie społeczeństwo do tego, że Kamala jest w stanie wygrać. A nawet jeżeli nie przekonają tylu, ilu by chcieli, zawsze mogą wymyślić coś innego. Jak to mówił Stalin, nieważne kto głosuje, ważne kto liczy głosy. Bo coś tu się ewidentnie nie zgadza. Biden w dwa tysiące dwudziestym roku uzyskał absolutnie rekordową liczbę głosów. osiemdziesiąt jeden milionów Amerykanów zagłosowało na Joe Bidena, na śpiącego Joe.
Can you hear me, President Biden? President Biden, can you hear me? I, you can? Yes, good.
Jak myślicie, czy to możliwe? Szczególnie, że na jego wiecach ciężko było zebrać parę tysięcy osób. Świeciły pustkami, to były małe sale, nie do końca... No, Joe nawet w tamtej kampanii, gdzie jeszcze był w całkiem dobrej formie, no nie napawał entuzjazmem i no nie, powiedzmy, że nie miał tego flow, prawda?
And every window on every in of every county, country. Let me start this over again.
Mylił, plątał, brakowało w tym energii. Kiedy to Donald Trump wypełniał stadiony, pełne stadiony, kilkanaście tysięcy osób na jego wiecach codziennie. Every fucking day. Ludzie stali przed stadionem, ci, którzy nie dali rady wejść, stali przed. No ale wiecie, była pandemia, dużo głosów wysłano pocztą. To, co nie udało się zrobić w Polsce, czyli wybory kopertowe, w Stanach zadziałało bardzo dobrze. pięćdziesiąt osiem procent głosów oddanych na Bidena przyjechało pocztą. A najwięcej z tych głosów w Stanach, w których rywalizacja była naprawdę wyrównana. Takich jak Georgia, Wisconsin, Arizona. Różnica tam była poniżej jednego procenta, czyli kilka tysięcy głosów mogło zaważyć o wyniku. W Georgii to było jedenaście tysięcy głosów. A wiecie, no, kilka tysięcy głosów znalazło się w koszu, źle policzone. Tak, no temat rzeka. Na pewno Wam o tym jeszcze opowiem. W niektórych komisjach głosowało więcej osób niż uprawnionych do głosowania, a nawet zdarzały się sytuacje, że głosowały osoby, które od dawna nie żyją. No ale wiecie, demokracja. W wielu z tych stanach, jeszcze ważne, w wielu z tych stanach nie potrzeba dowodu, żeby głosować. Tutaj macie mapkę, ale to też na następny odcinek. Znaczy, że możesz iść i zagłosować, nie musisz mieć dowodu. Ocenę zostawiam Wam. Natomiast jeżeli chodzi o anomalie wyborcze, nie trzeba daleko szukać. Wybory we Francji z zeszłego miesiąca. Partia Marine Le Pen prowadziła w absolutnie wszystkich sondażach i to o kilkanaście procent. Ale przyszło do czego przyszły wybory? Przegrała. I dopiero zajęła trzecie miejsce. Mm, jak to się stało?
Zdarza się. Przypadki. Demokracja. Podsumujmy teraz kadencję Joe Bidena i Kamali Harris, bo jak pewnie wiecie albo nie wiecie, Kamala Harris jest obecnym wiceprezydentem Stanów Zjednoczonych. Ale zanim to, to zobaczmy, jak zaczęła się kariera, może nie polityczna, jak zaczęła się kariera Kamali Harris. I wiem, co sobie myślicie tutaj. Montel Williams to prowadzący talk show w tamtych latach. Sławny, rozpoznawalny prezenter. Natomiast no wiem, co sobie myślicie. To nie są jego dwie dziewczyny. Ta druga to jego córka. <laughs> Czyli Kamala Harris była odpowiedzialna za bezpieczeństwo na granicy. I sam Joe Biden y, delegował ją do tego zadania.
I've asked her, uh, the V P, today, because she's the most qualified person to do it, to lead our efforts with uh, Mexico and the Northern Triangle.
Co amerykańskie media obecnie próbują zataić i schować pod dywan. Natomiast to są fakty i pewnych rzeczy nie da się schować. Wyznaczył ją do pilnowania granicy.
That's why I've asked the Vice President of the United States yesterday to be the lead person on dealing with focusing on the fundamental reasons why people leave Honduras, Guatemala, El Salvador in the first place.
Natomiast co mówią liczby? Właśnie, co mówią liczby? Ponad sześć milionów osób nielegalnie przekroczyło granicę. Jak pewnie wiecie, <laughs> Stany na południu graniczą z Meksykiem. Jest to bardzo długa granica, ponad trzy tysiące kilometrów szerokość tej granicy. No i odkąd Biden zajął office, a Kamala była odpowiedzialna za granicę, ponad sześć milionów osób nielegalnie przekroczyło granicę, wkraczając do Stanów Zjednoczonych. Całkiem sporo, no, sześć milionów. Jakby populacja naszego kraju zwiększyła się o dwadzieścia pięć procent, tak? sześć razy cztery to dwadzieścia cztery, no nie, no dobra, o piętnaście procent.
We've been to the border. So this whole this whole this whole thing about the border, we've been to the border.
You,
We've been to the border.
you haven't been to the border.
I, and I haven't been to Europe. And <laughs> I mean, I don't I don't understand the point that you're making.
Thousands of people from around a dozen countries were gathering, their faces etched with a mixture of hope and anxiety.
Przecież to są ludzie, ludzie biedni, bezbronni, ludzie, którzy potrzebują pomocy. Wpuśćmy ich, dajmy im opiekę, dajmy im edukację, wpuśćmy ich do naszych domów. Dajmy im jeść, dajmy im pić. Dajmy im dostęp do służby zdrowia. Dajmy im edukację, bo wiadomo, edukacja jest najważniejsza. Dajmy im zasmakować demokracji. Bo przecież oczywiście, że no nie we wszystkich stanach nielegalni imigranci mogą głosować. To nie jest tak, że mają automatycznie prawo do głosu, ale jak tak jak mówiłem, w wielu z tych stanach nie potrzeba dowodu, czyli możesz przyjść i powiedzieć, ja chcę zagłosować.
Dajcie mi kartę. Nie potrzeba dowodu, bo niektórzy mogą się poczuć urażeni tym, że prosisz ich o dowód, a ja nie mam dowodu, a muszę iść, muszę jakieś papiery uzupełnić. Pytanie jest, czy ci ludzie w ogóle będą chcieli, czy będą, będą na tyle zdeterminowani, żeby stać w kolejkach, zagłosować na kogoś, po coś, gdzieś trzeba iść, a może ktoś tam się będzie coś pytał, może to będą problemy, może trzeba gdzieś jechać, oni są głodni, oni są bezbronni, czy oni w ogóle będą y, potrzebowali tego? Czy oni w ogóle będą chcieli zagłosować, nawet jeżeli nie będzie potrzeba dokumentu? Czy im będzie się chciało jechać, gdzieś czekać, stać w kolejce, głosować? Po co tak naprawdę, na kogo? No, wiadomo, że na Kamalę, no bo ona pozwoliła nam tutaj przyjść. Tak jak widzicie na tym wykresie. <laughs> dwa tysiące dwudziestym roku, czyli Trump rządził krajem do tego roku. A tutaj to jest już rząd Bidena. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Milion sześćset. Następny dwa dwieście. Dwa miliony w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Sporo. Natomiast no, to są liczby takie, które mogą zmienić wynik wyborów. A nawet jeżeli oni nie pójdą zagłosować, to zawsze można zgonić na nich. No wiecie, dużo emigrantów, może oni głosowali na Kamalę, no bo przecież Kamala ich wpuściła tutaj. A więc szczególnie teraz, w ostatnich miesiącach, kiedy no, wydaje się, że to Trump jest, jest faworytem do wygrania tych wyborów, granica jest totalnie zalana. Tysiące, setki tysięcy ludzi lgną teraz do granicy, próbują ją przekroczyć. No ale wiadomo, są ważniejsze rzeczy niż granica. W zasadzie po co nam granica? Wpuśćmy tych ludzi, wszystko, otwórzmy wszystkie granice, będzie fajnie, będzie spoko. Co może być ważniejszego od szczelnej granicy, która chroni nasz kraj, czy ich kraj, ale my też mamy tą sprawę, ta, ten temat jest poruszany też w naszym kraju.
Natomiast ja panu posłowi, jeżeli tak bardzo chce budować bezpieczeństwo Unii Europejskiej na zwiększonej integracji Unii Europejskiej, życzę wszystkiego najlepszego i polecam podać swój adres, by ci imigranci, którzy mają do Polski napłynąć, trafili wprost pod pański adres.
Co może być ważniejszego od bezpiecznej granicy? Aborcja. To jest temat przewodni. Nie wiem, czy w Polsce ten temat teraz też jest, yy, można powiedzieć, na topie. Wiadomo, że aborcja, bardzo ważny temat, ważniejszy niż wiele innych aspektów. Tyle rzeczy się dzieje na świecie, wojna na Ukrainie, wojna w Izraelu. Pozwólmy zabijać nasze nienarodzone dzieci w każdym momencie ciąży. To jest program wyborczy Kamali.
Do you not trust women to know what is in their own best interest? You, some, some legislator in some state capital, the majority of whom are not women, are in a better position to tell her what she should do?
Ooh.
This fight is about freedom. And that includes the freedom to make decisions about one's own body and not have the government telling people what to do.
Czy to Wam wygląda znajomo?
I love killing babies. I love it.
Jesus Jesus will. We have to give her the word.
I've had like forty-five abortions and I'm gonna keep having them.
We have to give her the word.
Cześć, jestem Agata i miałam aborcję. Tak, miałam aborcję. I co mi zrobicie? Co mi zrobicie? Miałam aborcję i mi zrobicie!
Ja nie wiem, co trzeba mieć kurwa w głowie. Nie znudziło nam się! Wypierdalać! Co to kurwa jest? Dostaliście te stołki dzięki nam. Wy jesteście chuje, a nie demokraci. Wypierdalać! Wypierdalać! To jest jebany PiS, jebana Konfederacja i jebany P S L. Głosują razem. To jest kurwa ta nowa demokratyczna koalicja. Panie marszałku Hołownia, niech nas pan kurwa nie straszy tygryskiem. Poradziłyśmy sobie z PiSem, poradzimy sobie z pana ukochanym kolegą. Wypierdalać!